Jedną z fundamentalnych zmian w najnowszym projekcie zmian dotyczących zmiany ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych i od osób prawnych jest wprowadzenie źródła przychodów na gruncie podatku dochodowego od osób prawnych. Taka koncepcja występuje na chwilę obecną, jeżeli chodzi o opodatkowanie osób fizycznych. Mamy różne źródła i w zależności od tego, z jakiego źródła otrzymujemy przychód, podlega on różnym zasadom opodatkowania. Takich zasad na gruncie C I T u dotychczas nie było. Ustawodawca przewidział, że na gruncie C I T u będziemy mieli do czynienia z dwoma źródłami. Pierwsze to będzie normalna nasza działalność operacyjna, biznesowa. Drugim źródłem będą tak zwane zyski kapitałowe. Chodzi o to, że jeżeli podatnik w ciągu roku na przykład uzyska dochód ze swojej normalnej działalności, nazwijmy tak, gospodarczej, a jednocześnie wykaże stratę w zakresie tego drugiego źródła zysków kapitałowych, czyli na przykład sprzeda ze stratą akcje, które nabył na giełdzie, albo udziały, które posiada w jakiejś spółce, wówczas nie będzie mógł połączyć wyników z tych dwóch różnych źródeł. Z jednego źródła zapłaci podatek zgodnie z dochodem, którym wykaże, natomiast tej straty, którą wykazał w drugim źródle, nie będzie mógł w żaden sposób uwzględnić. Oczywiście analogicznie jak ma to miejsce w przypadku ustawy o P I T, ustawodawca przewiduje możliwość rozliczenia tej straty z tego źródła, w którym ją wykaże, w, ko-, w kolejnych pięciu następujących po sobie latach. Natomiast no, kluczowe jest to, że zarówno przychód, jak i strata muszą być wykazane w ramach tego samego źródła. Zmiana ta jest dosyć zaskakująca, tak jak powiedziałam, jest fundamentalna. Organizacje przedsiębiorców przewidują, że w jakiś sposób ograniczy ona inwestycje przedsiębiorców.